Drodzy rodzice, drogie matki, wasze dzieci są zmuszane do palenia 8 papierosów dziennie przez 8 miesięcy w roku. Smog niskiej emisji, czyli to, co tutaj widzimy, to jest przemoc na waszych dzieciach, to jest właśnie zmuszanie ich do palenia tych papierosów. I proszę Państwa, wszyscy obserwujemy, że w Polsce wydaje się dużo pieniędzy na walkę ze smogiem. Robi się nowe uchwały, ale to nadal nic nie daje. Smog ma się dobrze. Proszę Państwa, dlaczego tak jest? Jest tak dlatego, że nikt w Polsce nie walczy ze smogiem na etapie emisji, czyli w momencie, w którym ten smog powstaje. My tutaj pokazujemy, jak z tym walczyć i że to się da zrobić. To nie jest tak, że tego się zrobić nie da. To się da zrobić. Proszę Państwa, to zależy od sposobu palenia w takim piecu. Tutaj mamy dwa piecyki, które tylko różnią się tym, że w inny sposób nimi zapalono. W tym piecu zapalono w sposób nieprawidłowy, a w tym drugim piecu zapalono w sposób prawidłowy. Także proszę Państwa, to jest ograniczenie emisji benzoapirenu do 90%, czyli ogromne. Z tym nikt w Polsce nie walczy. Proszę Państwa, nie pozwalajcie na przemoc wobec Waszych dzieci. Jeszcze pokażemy, czy to naprawdę się pali. Tutaj widać, że się pali, ale w tym drugim, przepraszam bardzo.
Przepraszam, przepraszam.
Proszę bardzo. W tym drugim też się pali.
Pięknie pan.
To nie musi tak być. Można to bardzo szybko poprzez zmianę sposobu palenia ograniczyć. Zapytajcie władze lokalne, dlaczego nie walczą z tym zjawiskiem w sposób taki, jak powinno się walczyć, dlaczego nie stosują profilaktyki. Jeśli nie pomogą Wam władze lokalne, prosimy zwrócić się do nas. Dzięki.